Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie krótki, ale odnośnie wizy DTV w Tajlandii. W tym momencie stoję już teraz za koledżem w Tajlandii, w Pattaya, do którego można uczęszczać, uczyć się gotowania i za chwileczkę Wam troszeczkę o tym miejscu opowiem i o wizie DTV, a bardziej o tym, abyście uważali na skamerskie biura, które mogą Was wprowadzić w błąd, przez co później możecie mieć problemy. Także jeśli interesuje Was ten temat, interesują Was wizy w Tajlandii, w ogóle wszystko o Tajlandii, to koniecznie subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zostańcie do samego końca i zobaczcie, co chcę Wam przekazać w tym wideo. W Tajlandii ciężko o miejsce, w którym jest cicho i spokojnie, ale jest jedno blisko naszego domu i jest to właśnie to miejsce. Słuchajcie, nie mam dzisiaj za dużo Wam do powiedzenia, ale myślę, że są to bardzo ważne informacje, aby ostrzec, przestrzec Was przed po prostu wpadnięciem w jakieś problemy i jakieś nieprzyjemności. Pytałem w różnych biurach odnośnie wizy DTV tutaj w Tajlandii i są biura, które załatwiają takie wizy. Koszty w tych biurach zaczynają się od 50 tysięcy batów i są naprawdę przeróżne i każde biuro wymaga jakieś inne dokumenty i zaraz do tego dojdę dlaczego. I można natknąć się na naprawdę prawdziwy taki scam. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że mam też takie biuro zaufane, taką osobę, która ma swoje biuro tutaj w Tajlandii, Tajkę, która załatwia wizy, która załatwia prawo jazdy, konta bankowe, wiele innych różnych rzeczy i po prostu jest to, jakby to powiedzieć, jest to najbardziej szczera osoba, najbardziej szczery Taj, którego tutaj w Tajlandii poznałem. I nigdy nie miałem z tą osobą żadnych problemów, zawsze załatwiała to, co miała załatwić na czas, nigdy nie chciała oszukać i po prostu to czuć od tej osoby i zawsze ceny ma takie na dobrym poziomie, czasami troszeczkę może wyższe za jakieś tam swoje usługi, ale wszystko jest po prostu załatwiane na najwyższym poziomie. I ta osoba, te biuro tutaj w Pattaya nie robi wizy DTV, dlatego że jest to troszeczkę dla tego i biura, i dla osoby, która otrzyma ewentualnie wizę, może być to trochę niebezpieczne. Zaraz Wam powiem dlaczego. Nie powiedziałem od do ilu jeszcze kosztują tutaj te wizy, bo wyrobienie takiej wizy, czyli powiedziałem, że od 50 tysięcy, ale nie powiedziałem do ilu, najwięcej spotkałem się do 120 tysięcy batów. I to jest teraz ważne właśnie, bo takie biuro, które chce 120 tysięcy batów od nas za wyrobienie wizy DTV, to jak najbardziej jest to możliwe, zrobi taką nam wizę i będziemy mieć i okej. Ale trzeba uważać, bo są różne później kontrole.
przez urząd imigracyjny, a jeśli my mamy coś zrobione na lewo przez to biuro, które bierze dużo pieniędzy, powiem wam zaraz też dlaczego, to może być coś lekko oszukane i jak to później wyjdzie na jaw, to po prostu możemy mieć problemy. Słuchajcie, dlaczego biuro bierze 120 tysięcy batów? Dlatego, że nie wymaga od nas żadnych dokumentów. No może oprócz paszportu, powiedzmy skanu paszportu, ale nic poza tym. A ogólnie jak składa się wszystko legalnie, robi się to wszystko legalnie, żeby otrzymać wizę DTV, to są wymagane różne dokumenty. Czy to na przykład posiadane środki na koncie bankowym, a jest to równowartość co najmniej 500 tysięcy batów. Trzeba mieć na koncie, żeby po prostu taką wizę otrzymać. To jest jeden z warunków. Drugi warunek to na przykład jeśli składamy jako taki cyfrowy nomad, digital nomad i pracujemy na przykład z Tajlandii, no to musimy też przedstawić, że mamy jakieś wynagrodzenie, które nam wpływa, oprócz tego, że mamy 500 tysięcy batów na koncie, równowartość, bo może być to w złotówkach, dolarach, czy w euro, czy nieważne w jakiej walucie, nieważne jakim banku, to musimy jeszcze przedstawić wynagrodzenie, że otrzymujemy na przykład 3 miesięcy do tyłu, więc jeśli takiego czegoś nie mamy, a takie biuro nam załatwi, jakieś gdzieś ściągnięte z internetu, coś przerobione, to później po prostu, kiedy na przykład jakiś urzędnik z biura imigracyjnego przyjdzie do nas, powie nam, żebyśmy pokazali mu takie dokumenty, żebyśmy mu przedstawili najnowsze dokumenty, a my tego nie będziemy mieć, to po prostu możemy mieć naprawdę spore problemy. I dlatego ta zaufana mi osoba, zaufane mi biuro powiedziało, że właśnie dlatego na razie nie załatwia takich wiz, bo po prostu jest to jeszcze za wcześnie, wiąże się z tym wiele komplikacji, wiele dokumentów jakichś tam różnych i jeszcze tego nie robią. A właśnie, a są biura, które takie rzeczy robią. I można, tak jak powiedziałem, składać, aplikować o tą wizę jako właśnie taki pracownik zdalny, pracownik taki, który powiedzmy robi coś, zarabia w jakiś sposób, na przykład przez internet, albo pojechał jakoś w delegację, może sobie jeździć do jakiegoś innego kraju, pracować z innego kraju niż posiada firmę, bo jeśli mamy firmę na przykład w Polsce, ale są jakieś to usługi, które możemy wykonywać online, no to spokojnie możemy wyjechać gdzieś tam do innego kraju i sobie pracować po prostu online i to jest ok. I właśnie w taki sposób możemy aplikować o wizę, w takim przypadku możemy aplikować o wizę, o tą wizę pięcioletnią DTV tutaj w Tajlandii. I jeszcze są inne możliwości aplikowania, inne przypadki możliwości po prostu, kiedy możemy aplikować o wizę DTV, to takie, że jeśli na przykład chcemy pójść na kurs Muay Thai albo na przykład na kurs gotowania. Lub jeszcze jest jeden sposób, jeśli na przykład potrzebujemy jakiegoś leczenia, które może nam tutaj jakby zapewnić tajski powiedzmy szpital, tajska służba zdrowia, jeśli jest nam w stanie zapewnić, pomóc nam w jakiś sposób i potrzebujemy jakiegoś tam dłuższego leczenia, które dobrze by było odbyć tutaj w Tajlandii i jakby tutaj są takie możliwości, żeby to nasze leczenie tutaj po prostu się odbyło, to załatwiamy sobie papiery ze szpitala Że właśnie przyjedziemy na takie leczenie. Jeśli wszystkie dokumenty jakby będziemy mieć ze szpitala potrzebne do aplikowania o taką wizę, to też możemy po prostu tutaj starać się o wizę właśnie w ten sposób, na leczenie. Jeśli nie na leczenie właśnie, nie jako nomad, to tak jak powiedziałem, kurs gotowania albo chodzenie na Muay Thai, czyli na tutaj te sztuki walki tajskie. Czyli jeśli chcemy pójść na kurs tego Muay Thai, no to musimy skontaktować się ze szkołą, która po prostu takie kursy organizuje, która jest w stanie wystawić odpowiednie dokumenty, które będą później potrzebne do składania o taką wizę. Jeśli wszystko zostanie zatwierdzone, to możemy składać online o właśnie taką wizę, po prostu tutaj w Tajlandii. Tylko właśnie jakby każdy sposób, przez jaki który chcemy uzyskać taką wizę, to po prostu wymaga trochę innych dokumentów. Praktycznie chyba wszystkie wymagają przynajmniej to, że musimy mieć tam około 500 tysięcy batów na koncie, równowartość. A ja byłem teraz właśnie w szkole, w tym koledżu, bo zainteresowałem się opcją gotowania. No bo lubię gotować, już jakieś tam doświadczenie od tego gotowania tutejszego mam i po prostu gdybym mógł pójść na kurs gotowania tutaj w Tajlandii i dzięki temu otrzymać wizę pięcioletnią, no to byłoby to dla mnie takie, no, wilk syty i owca cała. Więc jest to naprawdę jeden z fajnych sposobów. Tylko właśnie byłem teraz w szkole, byłem się dowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, czy ta szkoła załatwia takie dokumenty, żeby po prostu dowiedzieć się, czy jest to możliwe. No i jest to możliwe. Ta szkoła, w której ja byłem, wystawia takie dokumenty, ma kursy. Teraz najbliższy kurs zaczyna się w czerwcu i już można aplikować o przystąpienie do kursu gotowania na czerwiec. Koszt takiego kursu to 55 tysięcy batów. I tutaj pojawia się trochę różnych informacji dla mnie, no pytań bardziej, na które potrzebuję jeszcze odpowiedzi i czekam, jeśli wy może znacie takie odpowiedzi, których wam zaraz, odpowiedzi na pytania, które wam zaraz tutaj powiem, to proszę podzielcie się w komentarzach lub wejdźcie na naszą grupę na Telegramie, gdzie link znajdziecie w opisie filmu i tam porozmawiajmy sobie na temat tej wizy, może jakoś sobie pomożemy. A mianowicie chodzi mi o to, że wiza przyznawana jest na 5 lat, a nie znam odpowiedzi na to pytanie jeszcze, ale może poznam w tym tygodniu. Wiza przyznawana jest na 5 lat. Patrzcie, jaki piękny motyl. Będzie go widać, czy nie będzie? Gdzież ten mój? O! Ale ładny motyl był. Wiza przyznawana jest na 5 lat, a kurs trwa pół roku. Niecałe pół roku, jakoś od czerwca do października, czyli jakieś 4 miesiące, coś w tym stylu. Mniej więcej. I zastanawiam się, co po prostu później, kiedy ten kurs się skończy, po tych 4 powiedzmy miesiącach, w październiku, a w tą wizę DTV trzeba przedłużać co pół roku. I to jest właśnie takie jedno z ważnych dla mnie pytań, co później, kiedy ten kurs się skończy? Czy ja muszę pójść na kolejny kurs, znowu tam na kilka miesięcy, 4-5 miesięcy, żeby móc znowu przedłużyć tą wizę, czy ten jeden kurs jest wystarczający, aby przez 5 lat później już mieć tą wizę Kurczę, wiza jest przyznana na to, żebyśmy chodzili na kurs gotowania, a myśmy byli pół roku, a przez 4,5 jeszcze będziemy mieć wizę. Nie wiem, nie znam tej właśnie odpowiedzi na to pytanie, więc jeśli ktoś zna, to bardzo fajnie by było, żeby się podzielił taką informacją. I jeszcze co takie ciekawe, to jest to akurat spoko, że na ten kurs nie trzeba chodzić codziennie, bo jego nie ma codziennie, jest tylko w niedzielę. Czyli w każdą niedzielę od około 9 rano do chyba 16 po południu. Więc tam ileś tych godzin i to tam zawiera, nie wiem, 100, cały ten kurs zawiera jakieś tam 120 godzin gotowania i tak dalej, więc w tej cenie też jest to, co tam ta pani powiedziała, no to właśnie wystawienie tych dokumentów, strój kucharza, wszystkie składniki szkoła musi kupić, tak, na których będziemy uczyć się gotować, no bo wiadomo, trzeba kupić powiedzmy ogórki, mięso, wiecie, sosy, no wszystko, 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 no żeby jakoś tego gotowania się uczyć. I to akurat myślę, że ten college, ta szkoła, nie jest to też taka szkoła jak te, do których się chodzi na angielski, gdzie ten angielski to wiecie, jest tak uczony, jak jest uczony. Myślę, że ta szkoła to jest taka prawdziwa szkoła, gdzie naprawdę będziemy się tego uczyć i ta szkoła naprawdę będzie musiała wydać pieniądze na przykład właśnie czy na ten strój kucharza, czy na te właśnie składniki wszystkie, na których później będziemy uczyć się gotować. I do tego są jeszcze książki. No więc tyle kosztuje kurs. 55 tysięcy batów. Jeśli by to był jedyny koszt związany, że jedyny kurs potrzebny do pięcioletniej wizy, to byłoby to bardzo tanio ogólnie, żeby taką wizę uzyskać. Ale czy tak jest później, to nie wiem jeszcze tego. A jedynym wyzwaniem, jakie jest na tą chwilę jeszcze, przynajmniej na razie, bo może w przyszłości albo do czerwca już tego wyzwania nie będzie, to jest to, że przynajmniej do tej pory kucharze czy instruktorzy, osoby, które uczą gotować na tych kursach, prowadzą je tylko w języku tajskim, jeśli chodzi o Pattaję, bo w Bangkoku są to kursy też po angielsku i tam bez problemu, na dzień dzisiejszy już to nawet jest, a w Pattayi jeszcze na razie póki co są tylko po tajsku i to może być jedyne wyzwanie, które no, może być takim trochę problemem, ale ta pani powiedziała mi, że szkoła stara się właśnie, aby tutaj u nich też były kursy angielskie lub żeby chociaż ci instruktorzy umieli mówić po angielsku, żeby cokolwiek chociaż do poszczególnej osoby, jak coś nie zrozumie, to żeby coś wytłumaczyć w języku angielskim, no bo może kursów jeszcze na ten teraz już od czerwca nie będzie jako takich typowych angielskich, tylko dla angielskich grup, ale żeby chociaż byli kucharze, którzy cośkolwiek po angielsku potrafią wytłumaczyć i żeby taka osoba, taki obcokrajowiec mógł jednak i tak nawet w takim kursie tajskim przystąpić do takiego kursu i po prostu go zdać. Na koniec dostajemy certyfikat. No i tyle. No i tak to mniej więcej wygląda. Jest to akurat jedna z najbardziej Interesujących mnie opcji, żeby po prostu starać się o taką wizę właśnie w ten sposób, żeby pójść na kurs gotowania. A więc podsumowując i po to, po co tak jakby najbardziej nagrałem ten film, to właśnie w razie takiej przestrogi dla Was, żebyście uważali na takie biura, które mówią Wam, że Wam wszystko załatwią, nie potrzebujecie żadnych dokumentów, zapłaćcie nam tylko powiedzmy 100 tysięcy batów, a o nic nie będziesz musiał się martwić, żadnych dokumentów nam nie będziesz musiał przedstawiać, bo możesz później mieć naprawdę przez to bardzo duże problemy. Nawet nie tyle, że to biuro nie zrobi tej wizy, nie wystawi odpowiednich dokumentów, czy coś w tym stylu, czy okradnie was, bo może wszystko załatwi, ale jeśli to będzie zrobione na fejkowych dokumentach, a wy później w trakcie, powiedzmy, trwania tej wizy nie będziecie w stanie jakby udowodnić i pokazać już później jakby dalszych jakichś dokumentów albo czegokolwiek jakoś pokazać, że jest to prawdziwe, no to naprawdę można będzie mieć później w przyszłości duże problemy. A Tajlandia lubi sprawdzać, bo sam wiem, jak było na mojej poprzedniej wizie edukacyjnej, kiedy, kurczę, co drugi tydzień ktoś z biura imigracyjnego, z urzędu imigracyjnego przyjeżdżał do szkoły, robił zdjęcia, sprawdzał uczniów, czy wszyscy są, trzeba było być, robić zdjęcia sobie z urzędnikiem i tak dalej, i tak dalej, więc wiem, że takie właśnie rzeczy mogą się zdarzyć, tym bardziej, że osoba mi zaufana tutaj w Tajlandii, biuro zaufane mi w Tajlandii powiedziało mi, że właśnie takie kontrole są albo mogą być, więc trzeba naprawdę uważać, żeby wszystko po prostu zrobić sobie legalnie, bezpiecznie, na prawdziwych dokumentach, na prawdziwym przykładzie, chodzić do prawdziwej szkoły czy na prawdziwy kurs Muay Thai, otrzymać pieczątki i wszystko tak jak ma być, żeby później po prostu w przyszłości nie mieć żadnych problemów. A tutaj ten właśnie kurs gotowania to jeden z przykładów, który jest możliwy, dzięki któremu możemy uzyskać wizę DTV. Co jeszcze wchodzi w skład takiej ceny, gdy biuro chce na przykład 100 tysięcy czy 120 tysięcy, to jeszcze zazwyczaj jest w tym koszt biletów lotniczych i hotelu w innym kraju, bo jeśli aplikujecie o wizę DTV, to żeby ją otrzymać, to musicie się o nią starać z innego kraju niż Tajlandia. Więc jeśli obecnie przebywacie w Tajlandii i staracie się o te dokumenty, to żeby dostać tą wizę, to na pewno będziecie musieli wylecieć z Tajlandii. I takie biura zapewniają po prostu przeloty do sąsiednich tutaj krajów, czy to Malezja, Wietnam, Kambodża czy Laos, hotel w tym później kraju i bilety powrotne, kiedy wiza zostanie zatwierdzona i będziecie mogli wrócić i otrzymać wizę na lotnisku. To właśnie jeszcze te biura po prostu to zawierają w tych cenach 100 czy 120 tysięcy, ale trzeba mimo to bardzo uważać. Jeszcze pewnie macie takie pytanie, co jeśli jest rodzina? To powiem Wam, że akurat wiza DTV umożliwia Follow, czyli na przykład gdybym ja poszedł na taki kurs, to Dorota po prostu nie musiałaby pójść na taki kurs, a z racji, że jest moją żoną, mogłaby również tak jakby być tutaj w Tajlandii razem ze mną i nie musiałaby na taki kurs pójść, więc można followować, czyli na przykład właśnie mąż czy żona może podążać wraz z drugim po prostu małżonkiem i nie potrzebuje za dużo dokumentów, ale jeśli ma followować, czyli ma nie wyrabiać sobie specjalnie tej wizy, tylko jakby być na wizie męża albo mąż na wizie żony, to trzeba na pewno taki dokument złożyć, dokument małżeństwa, żeby było pewne, że ta osoba jest twoją żoną lub na przykład ty jesteś mężem tej osoby, więc to jest ważne. I też jeśli jedzie dziecko, to jeszcze akt urodzenia dziecka jest potrzebny, no więc takie ewentualnie trzeba dokumenty sobie jeszcze dodatkowo przygotować, no i oczywiście mieć jakieś pieniądze, które też na pewno trzeba zapłacić za tą wizę. Nie wiem dokładnie jeszcze, jakie to są koszty, ale nie są to jakieś duże koszty w porównaniu na przykład do kursu, który kosztuje 55 tysięcy batów. Myślę, że wszystko, co miałem do przekazania, to przekazałem i że o niczym nie zapomniałem. Jeśli o czymś zapomniałem, to podzielę się gdzieś tam w jakichś kolejnych filmach lub już bezpośrednio na grupie Telegram, także jeszcze raz Was na nią zapraszam. Mam nadzieję, że film był dla Was pomocny, dlatego zostawicie koniecznie łapkę w górę pod tym wideo. A teraz, jeśli macie ochotę obejrzeć jeszcze jakiś kolejny odcinek, to zapraszam Was na odcinek, który Wam wyświetla się tutaj właśnie w ramce. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie, pozdrawiam Was, cześć!